Każdy proces jest inny. Od podjęcia decyzji o poszukiwaniu do momentu podpisania umowy najmu na wybrane biuro i jego objęcie może upłynąć od jednego do dwunastu lub więcej miesięcy. Poszukiwanie i zmiana biura to bardzo ważny proces, na który składa się wiele czynników do określenia. Lokalizacja musi być odpowiednia dla działalności firmy oraz dogodna dla pracowników. Standard biura i określone oczekiwania dotyczące udogodnień w najbliższej okolicy. Budżet, jakim dysponuje firma, czyli czynsz, opłaty eksploatacyjne, comiesięczne koszty dodatkowe związane z utrzymaniem biura, koszty związane ze zmianą biura, przeprowadzka czy ewentualna dopłata do aranżacji. I wreszcie wielkość biura, czy ma zapewnić stałe miejsce pracy dla każdego z pracowników, czy też firma decyduje się na system pracy hybrydowej. To główne składowe, które powinny być brane pod uwagę. Jeśli mamy już je ustalone, następuje faza wyboru budynków na tak zwaną długą listę. Jeśli przy udziale firmy doradczej, to jest to wyselekcjonowana lista. Jeśli samodzielnie, istnieje niebezpieczeństwo, że po podjęciu wstępnej decyzji okaże się, że jest jeszcze kolejny ciekawy budynek niebrany pod uwagę wcześniej lub oglądane budynki nie spełniają oczekiwań i wydłuża to proces wyboru. Po tak zwanych viewingach z obejrzanych nieruchomości wybierane są budynki na tak zwaną krótką listę, zazwyczaj dwa, trzy, maksymalnie pięć. Następny etap to ustalenia zmian w aranżacji, tak aby powierzchnia najmu została dostosowana do potrzeb firmy. Architekt budynkowy przygotowuje plan biura według wytycznych, wynajmujący zaś przedstawia dedykowane warunki najmu, czyli czynsz i opłaty dodatkowe oraz zachęty dla najemcy, to jest budżet od wynajmującego na aranżację, czy też wakacje czynszowe, czyli czasową obniżkę czynszu najmu. Negocjacje powyższego są czasochłonne, ale pozwalają wybrać najlepsze dla firmy biuro na jej siedzibę. Jeśli warunki komercyjne są już ustalone, zapisy w umowie zostały domówione między stronami, umowa zostaje obustronnie podpisana przez osoby umocowane do reprezentacji, pozostaje dostarczyć wynajmującemu zabezpieczenia do umowy, depozyt lub gwarancję bankową oraz akt notarialny, jeśli był wymagany. Przed nami ostatni etap, aranżacja, czyli przebudowa biura. Może to zająć od kilku tygodni do pięciu sześciu miesięcy, w zależności od zakresu prac do wykonania i dostępności materiałów i ekipy. Zajmuje się tym wynajmujący za pomocą sprawdzonych wykonawców.
Reasumując, cały proces może potrwać od kilku tygodni do nawet dwunastu miesięcy. Moje najkrótsze negocjacje trwały dwie godziny. Był to dwustumetrowy lokal handlowy w kamienicy. Najemca był zdecydowany na ten adres i działa tam do dziś od dwudziestu lat. Najdłuższe poszukiwanie biura zakończone umową najmu to ponad dziewięć miesięcy, ale to nie jest rekord, są dłuższe procesy. Jeśli rozważacie zmianę biura, pamiętać należy, że im więcej czasu mamy w zapasie, tym lepsza jest nasza pozycja negocjacyjna i nie musimy podejmować decyzji pod presją czasu. Tak naprawdę nawet dwa lata przed końcem umowy nie będzie za wcześnie.